Siema, siema, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Gramy w Rise of the Tomb Raider. Lara jest w geotermicznej dolinie.
Zostaniemy pod obserwacją. Nie strzelą do tego, czego nie widzą.
Jesteśmy przy ognisku. Zobaczymy, czy możemy coś sobie rozwinąć.
Przyznam, że Jacob i jego ludzie są wytrzymali. Nadchodzi trójca. Jego ludziom przyda się moja pomoc. Atlas, o którym mówią freski, jeśli to naprawdę mapa ruin, muszę go znaleźć, zanim zrobi to Anna. Inaczej okaże się, że ci, którzy zginęli, zginęli na marne. Nie chcę mieć tego na sumieniu.
Okej. Sorki, tam miałem problemy techniczne i było słychać podwójnie głos, ale teraz już powinno być wszystko ok.
Znamy tę linię lepiej od nich. Nie zapominaj.
Mam taką nadzieję. Dobra, co mamy tu zrobić?
Niech to.
Ogólnie, żeby pchnąć fabułę do przodu, musimy się dostać tutaj. Na tej mapie jest podobno masę znajdziek przeróżnych, ale my sobie je w większości odpuścimy.
Ten dzień. Ale możemy ich wypędzić, prawda? Byłeś przy tym, jak wypędziliśmy Sowietów. Ludzie muszą usłyszeć, że możemy to zrobić ponownie. Wtedy nie sądziłem, że nam się...
Ten wazon z pewnością był kiedyś piękny, ale ktoś zrobił w nim kilka dodatkowych otworów i napełnił go ziemią. Chyba hodowano w nim sadzonki.
No to fascynujące. <clears throat>
Zajęło to 10 lat. Lepiej nie mówić.
No nic, idziemy. Nie będziemy tych wszystkich znajdziek tutaj próbować szukać, ani odkrywać, bo to masę czasu. Spróbujemy pchnąć fabułę do przodu. Nie wydaje mi się, żeby była aż taka straszna potrzeba
Potrzebuję więcej opału.
zbierania tego wszystkiego.
Zużyli większość drewna na naprawę wieży strażniczych. Musimy radzić sobie z tym, co mamy.
Jeśli chcą grotów do walki, potrzebuję więcej drewna na opał.
Tutaj od tych ludzi też można jakieś misje poboczne brać,
Nie.
ale to też sobie odpuścimy. Idziemy tam do tej miejscówki, gdzie jest oświetlone.
Powieje mocniej.
Po prostu miej oczy i uszy otwarte. Mogą zjawić się tu lada chwila.
Chyba.
Jeszcze nie skończyłam.
Możemy wyrwać więcej ze starych szop, których już nie używamy.
Gdzie to? A to, czyli idziemy na górę.
Kowal nie może zrobić więcej. Potrzeba mi tylko kilkadziesiąt.
Ty! Przydałaby nam się pomoc, jeśli po to tu przyszłaś.
A, to tam w ogóle z tamtej strony. Ten też ma jakąś misję. Znaleźliśmy wejście do grobowca. Czy ktoś mi powie, jak się tam dostać?
Niemożliwe. Gdzie?
Witam.
Tutaj to spadniemy. O, tutaj możemy mapę podnieść.
Wiemy, co robić. Czekaliśmy.
Na obrzeżach miasta nadal szaleją pożary. Ostatnie drewniane budynki spłoną doszczętnie przed zapadnięciem nocy. Serce naszego miasta przepadło, pogrzebane pod lodem. Drobnym pocieszeniem jest fakt, że mongolscy najeźdźcy nie żyją. Polegli wraz z wojownikami proroka, którzy zginęli w naszej obronie. A sam prorok? Nikt nie widział go od poranka w dniu, w którym zakończyło się oblężenie. Teraz potrzebujemy jego roztropności bardziej niż kiedykolwiek. Mamy za mało żywności, żeby nakarmić tych, którzy przeżyli. Część z nas sądzi, że najgorsze już za nami, ale obawiam się, że wcale tak nie jest.
Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie bardzo mi się chce te wszystkie znajdźki tutaj. Poza tym to by było nudne dla oglądającego. Jak się tam dostać? Nudne dla oglądającego, dlatego sobie odpuścimy. Co jeszcze okiem z tej strony, co się dzieje, ale chyba będzie trzeba tam się wrócić. Użyj broni lub materiałów wybuchowych nie posiadam. Tego się jeszcze nie nauczyliśmy. Oj, Lara, Lara. Przepraszam też za mój głos. Chyba dalej jestem trochę chory.
Wziąć jeszcze 4 dni.
Ale przeżyjemy. Miałem nie nagrywać dzisiaj, a stwierdziłem, że to chyba silniejsze, zaczyna być silniejsze ode mnie, także wziąłem się i nagrywam kolejny odcinek. Idziemy na dół, chyba tędy. Tak, tutaj chyba trzeba się dostać.
Laro, przepraszam, jeśli Sofia była niezbyt serdeczna.
Rozumiem. Cieszę się, że byłeś tam, żeby za mnie poświadczyć.
Od dziesiątek lat walczymy z obcymi. Trudno zerwać z nawykami. Mogłabyś pomóc w przygotowaniach. Odrobiną pracy możesz zyskać zaufanie ludzi.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dobra, udało nam się w międzyczasie odblokować łuk. I chyba chciałbym tam się dostać. No, gdzie ta lina? Tu. Na dół. Ale nie tędy, ajajaj. O, ale tędy za to.
Trójca wkrótce tu będzie.
Mamy amunicję, sobie zgarniemy, bo nigdy nie wiadomo, czy się nam nie przyda.
Tam jest jakieś zebranie. No to biegniemy. O, się już zebrało paru. Zanim tam podejdziemy, to jeszcze rzucimy okiem. Tu jest jeszcze masę. To były zadania poboczne. Tutaj są grobowce. No i mapa wygląda na dosyć rozległą. Ta dolina jest dosyć spora. Nawet większa niż te.
Najpewniej nadejdą z powietrza. Jacob gromadzi wojowników w górnej wiosce, aby przyciągnąć ich uwagę. Dzieci i osoby zbyt stare, by walczyć, będą schowane bezpiecznie w katakumbach Akropolu. Pójdę tam, gdy tutaj wszystko będzie gotowe.
Mówiłaś, że są ciężko uzbrojeni. Jak możemy ich pokonać?
W walce otwartej nie mamy szans. Uderzą w nas mocno i szybko. Poniesiemy straty. Mają nadzieję pokonać nas na wstępie, ale my obrócimy ich zapał na naszą korzyść. To będzie długa walka. Jeśli chcemy przeżyć, musimy wykończyć ich powoli, strategicznie. Zadamy im setki ciosów i poczekamy, aż się wykrwawią. Tylko wtedy zwyciężymy. Teraz zapalimy sygnały ogniowe, aby ostrzec innych w dolinie. Dziś wygramy, przeżywając. Zbierzcie jak najwięcej amunicji i zapasów. Ukryjcie je w jaskiniach i ruinach. Gdy już wypełnicie swoje zadania, zgromadźcie się w górnej wiosce. Zrozumiano?
Tak jest!
Zrozumiano!
Dobrze. Teraz idźcie. Niech prorok będzie z wami.
Tak, prorok.
Miło cię widzieć.
Dobra, podświetlone postacie chyba chcą z nami rozmawiać, ale ogólnie my nie bardzo.
Sprawiają wrażenie Lepsza tępa strzała niż nic. Hej. Nie wiadomo, jaki pancerz noszą najeźdźcy. Nie jestem pewien, czy to wystarczy, aby go przebić. Przynajmniej tym razem.
Rzućmy okiem, co teraz? Musimy się udać tutaj. No dobra. Gdzie to miejsce? Tam gdzieś aż. No to biegniemy. Weźmiemy jeszcze tylko rupiecie, pozbieramy. Później do ulepszenia łuku może się przydać. Mamy ognisko. O, jest jeden punkt umiejętności.
Fakt, że zjawili się tu ludzie Trójcy, że ktoś przez nich cierpi, to moja wina. Trafili tu za mną. Boże, znowu to samo. Efektem moich działań jest ludzkie cierpienie. Nie, nie, Laro. Nie możesz tak myśleć, bo wpędzisz się tym w szaleństwo. Prędzej czy później ludzie Trójcy i tak znaleźliby to miejsce. A tak mam przynajmniej szansę ich powstrzymać. Mogę dotrzeć do boskiego źródła przed nimi i wykorzystać je, by przynieść światu jakąś korzyść, zamiast kolejnych zgryzot i cierpień. Muszę się tylko skoncentrować. Dla wszystkich, którzy już odeszli. Dla tych, których straciłam. Muszę iść dalej.
Straszną gadułą jest przy tym ognisku zawsze. Gada i gada. A my cóż. Bomby zapalające. Wytwarzanie bomb z czerwonych kanistrów oraz śmiercionośnych min zbliżeniowych z krótkofalowych wrogów. Może weźmy to, zobaczymy, do czego to się przyda. Aj, chyba mi się kichnąć chce, no to w takim momencie. Tak jak mówiłem, trochę chory jestem. No nic, staramy się przetrwać to.
Laro, przyda mi się pomoc. Nasi ludzie są rozproszeni po dolinie. Zapalona wieża sygnałowa to znak, że są w niebezpieczeństwie.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Gdy zobaczą ogień, będą wiedzieć, co robić.
Zapal sygnał ogniowy na wieży. No dobra, spróbujemy. Nie wiem, czy mam się tam udać na górę. Aha, tam sobie też pewnie tam się da wejść na tą wieżę. Ale my się udamy chyba na górę, no. Nie wiem. Spróbujemy tu wejść, zobaczymy. Tam widziałem jakieś liny. Mianowicie tu, czyli... Ale co z tym zrobić? O, nie wiem, ale tu jest skrzynia. Najpierw weźmy skrzynię. Element pistoletu maszynowego, to już druga część. A tam się nam łuk odblokował, zapomniałem. Dobra, jakoś musimy się dostać... A, musimy to zapalić tam. Nie, za daleko jesteśmy. Może zaskocz jednak. Radę, dasz radę. Wróćmy do tego kawałka mostku tutaj właśnie. I co? I tutaj musimy strzelić. Ona sobie to przywiąże i teraz możemy tam zjechać. Dobra, tu możemy wskoczyć. Okej. No o. Dobra, weźmy sobie delikatny rozpęd. Udało się. Dobra. Obejdźmy tą skałę dookoła. Zobaczymy, co tu się wyprawia.
Trzeba zejść na dół. Aby odczepić czekan, a następnie E, by wbić go ponownie. Oj, to nie będzie takie proste. Udało się. Dobra, nie było tak najgorzej. Okej. Co teraz? Tu musimy się wybić dwa razy. Dobra. No i kolejny podest. Ajajajaj. Dobra. Idziemy dookoła wieży. Oj, znowu będzie ciekawie. No, udało się, proszę bardzo. Bokiem, ale się udało. Już myślałem, że będziemy lecieć w przepaść. Co teraz? Nie wiem, czy tam mamy aż dolecieć. Nie widzę żadnego innej możliwości. Chyba tak, chyba musimy tam skoczyć i się złapać. Obejść to teraz naokoło. Bić się czekanami w ścianę. I wbijamy na górę. Dobra, tutaj pewnie jakiegoś skarba powinniśmy znaleźć, a tu dupa nie ma nic. O, chociaż, przepraszam, jest. Pojemnik na naftę, proszę bardzo. Wytwarzanie strzał zapalających. Pojemnik na naftę pozwala tworzyć strzały zapalające. Strzały zapalające mogą podpalić tkaninę, materiały wybuchowe i nieopancerzonych wrogów. Wybierz strzały zapalające, naciskając 1 wielokrotnie do momentu wyświetlenia ikony ognia. Aby wytwarzać strzały zapalające, potrzebujesz tkaniny, ropy i zwykłych strzał. Zobaczmy, jak to działa. Aha, bo tutaj sobie możemy zamieniać albo takie ten normalne, albo zapalające. Okej, to wybraliśmy sobie. Co teraz? Mam iść tędy? No tak. No, no Lara. O!
Teraz tu. Okej. Co tym razem? No nie mówcie, że mam się tu wbić. No, udało się. Normalnie. Chyba zaczynam mieć lęk wysokości. A, udało się. Wskakujemy. Uzbroiliśmy strzałę i mamy podpalić płachtę. A nie, nie uzbroiliśmy, sorki. Aha, bo to mamy ją zrobić. Trzymaj, aby naładować specjalną strzałę. Pełny. To jak? A, w ten sposób. Proszę bardzo. No i zapaliliśmy punkt obserwacyjny.
Dziękuję, Laro. Ostrzegliśmy naszych. Zdążą się ewakuować. Spotkamy się w wiosce. Zbieram ludzi.
Dobrze.
Dołącz do Jacoba w górnej wiosce. Użyj ropy, aby wykonać strzały zapalające się spustoszenie. Po zużyciu ropy można pozyskać z tego samego miejsca co poprzednio, czyli stąd. Aha, to teraz jeszcze ropę będziemy zbierać. Tu mamy jakąś skrzyneczkę. Była tkanina. Oj. Dobra, teraz by się przydało chyba tam dolecieć. Zobaczmy, jak daleko jest tam. Mamy się dostać. Nie tak daleko. No to jedziemy. Patrzmy, czy tu czegoś ciekawego nie zostawimy. Tu jest chyba tylko amunicja. Jest nasz przyjaciel. Nie, patrzę na czas, 21 minut. Jeszcze możemy się z nim wybrać gdzieś.
Miło cię widzieć.
No i co, to ty jesteś? Nie, to nie ty jesteś. Nasz przyjaciel jest gdzieś tutaj.
Jacob, w twoją stronę lecą helikoptery.
Przyjdź tu tak szybko, jak to możliwe!
No, łatwo powiedzieć.
Wejdź za barykady! Ruchy! Ruchy! Uwaga! Kryć się! Odsunąć się! Trzymajcie się razem!
Tu się zaczyna jakaś ciekawa akcja. Taka tandetna ta woda troszkę, powiem wam.
Jeśli nie wstrzymacie ognia, zabijemy was wszystkich. Macie 30 sekund.
Co tu się wyprawia? Będę ja tu mam wejść, bo nie bardzo kojarzę. Nie, tam muszę. Czyli tu jest gdzieś wejście.
Gdzie jest boskie źródło? Mów!
Przestańcie! Nie krzywdźcie nikogo!
Gdzie ono jest?
Czekaj, czekaj. Jest mapa. Atlas. Pokażę wam drogę.
Okej. Opowiedz mi o tym atlasie.
No i chyba dostał strzała. A my dostaliśmy strzelbę. Gdzie mam szukać?
Jesteśmy pod ostrzałem na obszarze wioski! Jeśli mnie słyszycie, potrzebujemy pomocy!
Strzelbą się dobrze całkiem fajnie. Dobra.
O kurde. Idzie chyba jakiś lepszy... Chyba lepszy koleż jakiś idzie.
Zostawcie ją! Nie schowasz się tam! Drugi raz ci się nie uda!
Aj! Wstawaj, Lara, wstawaj, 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 wstawaj.
Popłoniesz razem ze mną!
Chyba go pokonałem, tylko nie wiem, czy sam się nie spaliłem przy okazji.
Odwrót! Przegrupować się w miejscu lądowania!
Zaatakowali nas tubylcy. Croft jest z nimi. Wielu rannych i martwych. Nasi ludzie są rozproszeni.
Trzeba było ją zabić.
Nic nie zdziałałeś. Może powiedzie jej się tam, gdzie sobie nie radzisz.
Nie poniosę porażki.
Trójca wygra, jeśli zawiedziesz. A wiesz, co to oznacza. Jestem zbędna. Moje życie ich nie interesuje. Potrzebuję mocy źródła.
Zdobędziesz ją. Nie trać wiary, Anno. Taka jest wola Boża. Nasz sukces jest nieunikniony.
Proszę, znajdź je. Czas mi się kończy.
Zaszedłem tak daleko. Wytrzymałem tak wiele. Ostatnie przeszkody, które przede mną postawiłeś. Grzechy, do których mnie zmusiłeś, muszą mieć cel. Tylko ty możesz wskazać mi drogę. Daj mi siłę, aby kontynuować dla niej, dla ciebie, dla Trójcy. Proszę, wskaż mi drogę. Zatem niech poleje się krew.
Właśnie tak.
Zostań ze mną! Zostań!
Przykro mi. Twój lud nie zasłużył na to.
Wybraliśmy tę ścieżkę. To nasz obowiązek. Nigdy nie było łatwo.
Wiem, co to znaczy stracić swoich. Trójca nie da za wygraną, tak?
Wątpię. Mają dużo zasobów.
Co z Atlasem?
To starożytna mapa Starego Miasta. Ale trójca nie znajdzie jej w wieży. Mieszka tam wielu moich ludzi. Nie będą gotowi na to, co nadchodzi.
Mogę im pomóc, Jacob.
Zrobisz to dla nas, czy dla samej siebie?
Na razie to jedno i to samo.
Wrócę z posiłkami, gdy opatrzę rannych. Tak, jak tam?
Ale ckliwa historyjka.
Źle z nami, Jacob. Atak zmasakrował nas i nie ma kogo wysłać do Akropolu.
Wiem. Zajmę się rannymi.
Dobra, zadaniem jest podążać ścieżką do wieży.
Musimy przenieść ich w bezpieczne miejsce. Gdy to zrobimy, zbierzemy wszystkich, którzy mogą jeszcze walczyć.
Oni tutaj leczą się powoli. My powinniśmy się udać gdzieś tu niedaleko.
Sofia, patrzymy na wyjście.
Mam nadzieję, że się nie mylisz. Wyślę więcej, jak będziemy gotowi.
Ale chyba w tym miejscu po prostu skończymy ten odcinek. Tutaj patrzę na czas, jest akurat wystarczająco. Dalszy ciąg przygód Lary poznamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki wszystkim za uwagę, za lajki, za komentarze i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.